Proszę, tutaj złowiona rybka taka. Płoć. I płotek. Poszedł. Huh, poszedł. Kolejna rybka w rękach Jakuba. Taki ładny karaś.
Ale duży, potężny.
Patrzcie to. Mam rybę! Jest. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Yy, pakujemy sobie całość do tej oto torby. Znajduję się teraz w piwnicy, bo tu trzymam wszystkie rzeczy. Dobra, torba. Pyk. Prawda, cały sprzęt. To musi się zmieścić, no kurde. Bo jak nie, to lipa. Hmm. Już się nie zmieści, ale wędka już się zmieści na spokojnie. Pyk, wędeczka siedzi ładnie. Aby mi tu wszystko siedziało pięknie. Ciężarki, haczyki duże i haczyki małe. Tutaj w zestawie jest ich dziesięć, a tutaj jest sześć. To są większe. Y, tutaj są pięćdziesiąt centymetrów, a te to są dziesiątki. Malutkie takie fajne, bo jakby się urwało, to, to się wszystko, prawda, przyda. Ym, ten woblerek osiem centymetrów, jak najbardziej polecam. I yy, żegnam. Cześć, siemanko, witam was serdecznie w drugim dniu już. Wstałem jakieś pół godziny temu, zjadłem śniadanie, ogarnąłem się i zaraz wyjeżdżamy. Godzina jest, ym, już tu wam pokazuję, tu mamy godzinę ósmą trzydzieści trzy i będziemy się zbierać. Wszystko przyszykowane, tylko jeszcze się zastanawiam, czy brać krzesło takie wędkarskie, żeby sobie usiąść czy coś, ale to chyba niespecjalnie. Y, jeszcze spakuję jakąś wodę, zrobię sobie kromki pewnie, tam jakieś drożdżóweczki i będzie można jechać. Także widzimy się już w sumie w przygotowaniach. Dobra, zbieramy się już. O kurde. Wi-, y, zbieramy się, tak wygląda cały nasz y, setupik. Tutaj mamy siedzonka, parasol, y, stojaczek, woda, jedzonko i cała reszta. Także tak wygląda. Czekamy na transport i lecimy.
Jesteśmy na miejscu. Ja idę teraz poszukać kamienia, żeby wbić parasol, bo strasznie grzeje. I mam nadzieję, że coś y, fajnego siądzie. I będzie próbne zaraz łowienie. Tutaj jest jakaś ścieżka polna. Staram się z nią przejść troszkę. I zaraz idziemy łowić na czerwone robaki oraz kukurydzę. I za chwilę widzimy się już nad jeziorkiem. Jak najbardziej po polecam to miejsce, ale dalsze informacje o tym miejscu będą później.
Dobry, uzbrajam swoją wędkę spinningową. Jak widać, jest problem, bo to jest jakiś yy, głupie. Także proszę mi podać kombinerki z mojego plecaka.
Tak wygląda wobler.
Dobra, podaj mi kombinerki z plecaka.
Masz.
Dobra, jest.
Ty.
A co ty chcesz zategować tu? A uciąć jakby.
No.
A to ja mam nożyk, ten lepiej, nie?
O ty. Mm, mocne to.
Dobra, pierwszy zarzut.
No dawaj. Uważaj, żeby ci się nie poplątało jak coś.
Ja to pierwszy.
Dobra, ja też muszę zarzucić. Dawaj robaka. Rzucam.
Kurwa. Ej, Jobi. A ty masz trochę słaby spławik, bo... O! Ma rybę, Jobi.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Ale była. Widziałem.
To nie jest okoń.
Czekaj, czekajcie, czekajcie, Fryckowi zrobię, jak chcę ten.
Pierwsza rybka. I to jest, yy, którą złowił ten oto gogoś.
To nie tak, nie
Goguś.
To nie jest okoń.
Tutaj foto piękne.
Porządnie. <laughs>
Kurde.
Dobra, tata, ale to nie jest okoń.
Ale odpinaj szybko, bo ona się męczy strasznie.
No i do wody ją.
Tata, tata, ale to nie jest okoń.
Także, no, o Jezus, parasol się przewalił.
Właśnie widzę.
No i ten, i mówi tak, że przyjechał tylko tak turystycznie z żoną se siąść, odpocząć se.
Mogę kukuryckę?
Mówi nawet jak małe, bo małe, ale spoko, nie?
Mogę? Możesz.
Ważne, że biorą, chłopaki mają tu fajne sześćset pięćdziesiąt. <laughs> Co chwilę wymieniają, no. Musimy, kiedyś jak będzie musi wybrać tu taka miejscóweczka na boku po takim laskiem super tu jest, nie? No i, no i, a to potem kiedy kupimy, to wiesz, jak, jak będzie do pieniędzy, to wiesz, w miarę.
Ty i tata ponton.
Ale, ale ogólnie spoko, myślę, zajebiście, nie wiedziałem, że tak będzie.
Dobra. Zarzucamy, może coś weźmie teraz.
Chłopaki tu przeżywają, to ci mówię, kurde.
Bo jak nie, to, to zamykam kanał.
No, super. No mówię ci strasznie, jeszcze jak, jak złowili rybki, to tym bardziej, kurde, szaleństwo się tu dzieje.
Dobra, zarzucam.
No, dobra, na razie, hejka.
Dobra.
Rewelacja na Bałtyku, lody, lody na patyku.
Pa, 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 bierze.
Masz?
Spoko, spoko. Za, wi-
Nie, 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 nie. Właśnie wiem, wiem. Muszę... Proszę, tutaj złowiona rybka taka.
Ładnie, no.
Płoć.
No stój!
Czekaj, tu muszę
Patrzcie, taki płoć ładny.
Dobra. Taki oto płotek ładny.
Zeżarł mi kukurydzę.
Widzicie? Taki płotek. Poszedł. Huh, poszedł. Dobra, teraz ładnie siadło akurat. Kolejna rybka w rękach Jakuba.
A?
Taki ładny karaś.
Ale duży, potężny.
Patrzcie to.
Imponuje rozmiarem.
No, bardzo ładny. Najlep- naj, największy dziś.
Chyba największy, no dzisiaj.
Nie, moja płotka też taka była. No, ale z karasi to...
Ło!
Ale kleją. Tutaj drożdżóweczka pięknie. Chcesz coś powiedzieć?
Nigga man.
Mhm. Okej. O, dziękuję. Jest kukurydza teraz na haku. Zanęcone rybki. Kurde, kabłon nie chce się odpiąć.
No i dobra, czekaj teraz. O, żaba.
Żaba, no. Nie bój się.
O.
Bierze.
Zostaw, zostaw, niech se płynie, zostaw.
O!
Pomału, pomału, spokojnie.
Dzień dobry. Halo.
Dla zabawy.
No, złapaliśmy karasia, ja złowiłem. Yy, złowiłem, co my tu jeszcze złowiliśmy?
Płotkę.
Karasia, płotki i płocie. O. Mam rybę! Ej, a nie. Yy, no, także tak to wygląda. Ale ładny zarzut, ty.
Jak pijany.
Dobra, trzeba poczekać. Ile?
Ale dobra była moja zanęta.
Mhm. Zwłaszcza tu.
No.
O, bierze, patrz.
Czekaj, bo ja nie chcę sobie splątać z tobą.
No to ja sobie powiem tyle w tej
O, Chrysek. Chciał po rybę. Hehe, łapie.
To już wiem, czemu nie brało.
Czemu?
Rzeczywiście.
Bardzo silnie zahaczył. Pomalutku.
Nie możesz tak się pocić.
Jest, jest, jest.
No to powoli kręć to, bo to chłopie... To nie jest skarb czy coś. O, płoć.
Kurde!
Chyba płoć. Ty...
Rybę!
<laughs> No zdejmuj go.
To wszystko dzięki panu.
Dobra, trzeba zarzucić. Bo... A na co ty łapałeś, Frycu?
Na robaki od pana.
Białe robaczki.
A ty jaki masz farta haczyk?
No mamy, to ładuj tam.
Oho. Fajnie. Haczyk się urwał chyba. No. Nie, po prostu się zaplątał. E to. Mam rybę! Jest. Karaś. Ciężki, bo aż się ciężko zwija żyłka. Piękny karaś. Je. Dobra. Trzeba go... Potrzymasz?
Od razu zarzucisz.
Wypuśćmy ciebie, malutki. Kochany mój piękny.
Uważaj, chłopie.
Taki oto piękny okaz karasia. Bardzo spokojny. Co jest bardzo dużym plusem. Ach. Jestem w końcu w coś fajnego, w końcu. Masz coś?
Hmm. Która siódma ryba Dżob Star?
Yy, ósma. Ale kleją mi się ręce dalej trochę. Hmm. Przyszedłem sobie teraz do autka. Coś w sumie wszamać. Nic tak na razie nie bierze, poza tymi małymi takimi. Bo to głównie takie rybki łowimy małe. <clears throat> Także przyszedłem sobie wszamać kromeczkę smacznego. Mogę się wam, z wami poczęstować. No i Mi się podobało. Ładna. Rybka wpadła jedna. Taka ładna, duża w miarę. I tak to reszta też ujdzie karaś czy te płocie. Bardzo fajnie. Idziemy jeszcze coś połowić, ale zaraz się zwijamy. Także, także co? Lecimy. Pakujemy się. Zakończyliśmy połów dzisiejszy. Nie wiem, co tutaj robi muszla, ale wygląda tak. Bardzo ładna.
To nie jest muszelka, tylko to jest.
To pakujemy jeszcze stojak. Także się spakowali. Kuba, weźmiesz te krzesła? Kukurydza jeszcze jest. To się przyda. Ej, weźmiesz to też? Bo ja mam robaki jeszcze. Ja ten. Te robaczki jeszcze biorę. Ej, weź to krzesło.
Mówię, no, no.
No wiem, no, no mam tak. Także.
Czekaj, najpierw